Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj odwiedziłam moją klientkę, już dłuższy czas Anię. Jest moją klientką fantastyczną, także poproszę Anię o opinię na temat tych produktów i też powiem Wam o świetnej promocji, która jest przez ten weekend.
Cześć.
Także witaj, Ania.
Cześć wszystkim. E, zaczęłam używać tych kosmetyków gdzieś od roku.
Mhm, jakoś rok temu.
Jakiś rok temu i szczerze powiem, że ten szampon to był mój pierwszy szampon, który kupiłam.
Na volume.
Tak, na Volume. I jeszcze go mam.
No.
I jeszcze go mam po prostu. Drugi to jest ten nawilżający i używam je na zmianę.
Nawilżający,
I rok czasu, te dwie buteleczki wystarczyły mi na rok czasu.
No.
Dosłownie.
Tylko że zmieniasz sobie pewnie, nie?
Tak, raz myję jednym, raz myję drugim. Włosy mi się bardzo poprawiły, zrobiły się grubsze. Przepraszamy, bo mamy tutaj takiego klienta, który też się kąpie w tych szamponikach.
Chodź.
Chodź, chodź Nygus.
Skacz. Chodź, skakuj.
Chodź szybciutko, chodź.
Skakuj.
No nie chcę wejść.
Skakuj, chodź. No chodź. Chodź. On chce się bawić.
Aha.
Daj. Daj zabaweczkę.
Nygus, chodź tutaj szybciutko. Chodź, chodź szybko do pani. Więc naprawdę włosy rewelacyjnie mi się poprawiły, przede wszystkim odrosły, bo miałam już tak przerzedzone, że zastanawiałam się, czy niedługo nie zostanę łysa. Nygus, ej, stop it. Więc polecam naprawdę te kosmetyki, bo są rewelacyjne.
Dziękuję bardzo, dzięki. Dziękuję, Ania, w ogóle, że jesteś moją klientką. Naprawdę wielka przyjemność dla mnie i um, dzięki temu właśnie, że promuję te produkty, też właśnie poznaję takich wspaniałych ludzi jak Ania. Um, naprawdę jestem zaszczycona, że mogę pomagać wielu osobom właśnie z ich problemami z włosami. Um, teraz mamy świetną promocję, w, tylko w ten weekend. Naprawdę jestem zdziwiona, że może być w ogóle taka promocja. Ania też jak widziała, to się zdziwiła. E, cztery produkty do wyboru e, za siedemdziesiąt dolarów dla V I P klienta, za pięćdziesiąt osiem dla market partnera. I są to produkty, których wartość niektó-, niektóre mają nawet za sześćdziesiąt pięć dolarów kosztują, także, także naprawdę to jest świetna promocja, możecie mieć cztery produkty za tylko siedemdziesiąt pięć dolarów i są to, nie mam wszystkich przy sobie, a może Ania ma?
Zgadza się. Ja mam.
Ja nie mam wszystkich, Ania ma. Szampon męski, świetny, może być używany przez kobiety i przez mężczyzn. Em, intensywnie reperujący szampon, intensywnie reperująca odżywka. E, co tam jeszcze jest? Odżywka, którą się zostawia do typowo takich bardzo mm, suchych włosów i root lifter.
Rewelacyjny produkt.
Root lifter.
Nie używam żadnej pianki, niczego, tylko to.
Tak, bardzo fajnie właśnie można układać na ten produkt włosy, plus on właśnie dodaje volume. Są jeszcze oprócz tego...
Intensive Repair Treatment. To jest rewelacyjne na porost włosów i odrastają przepięknie włosy po tym i się wzmacniają.
Mhm.
I
Thickening spray. Ten pogrubiający spray.
Thickening Spray. To jest y, pogrubiający włosy, rewelacja. Tych włosów naprawdę się robi ogrom po tym.
No właśnie też dużo osób, ja akurat nie potrzebuję, ale dużo osób właśnie mi powiedziało, że uwielbia ten produkt, że naprawdę daje dużo objętości, jest naprawdę świetny. I teraz właśnie te produkty są w promocji za tylko siedemdziesiąt dolarów, możecie mieć cztery te produkty do wyboru. Em, ten właśnie intensywnie reparujący spray, sam ten spray kosztuje sześćdziesiąt pięć dolarów, także to jest naprawdę świetna cena.
Tak.
E, możecie mieć je dużo taniej, także, e, polecam serdecznie. Jeżeli macie...
Ten spray też chyba ponad czterdzieści kosztuje.
Nie jestem pewna. Może.
Normalnie też chyba ponad czterdzieści dolarów kosztuje.
Mhm. Tak, bo fajne jest to, że właśnie każdy ma swoje konto, każdy, y, nie musicie tak naprawdę, zawsze możecie do mnie zadzwonić, ja chętnie Wam poradzę czy pomogę, ale i potrzebujecie sobie coś zamówić, wchodzicie na swoje konto, zamawiacie sobie, przy-, produkty macie dostarczone bezpośrednio z firmy do Waszego domu. Jak coś tam się nie zgadza, zawsze można zadzwonić do mnie, ja po-, Wam pomogę, y, żeby coś tam, no nie wiem, nie wiem, zdarzyło Ci się, Ania, żeby coś tam przyszło uszkodzone, czy...
Nie, nigdy, nigdy jeszcze mi się w życiu nie zdarzyło coś takiego, żeby coś było uszkodzone.
Mhm. Kilka razy u moich tam kilku klientów było tak, że na przykład gdzieś tam w paczce, w przesyłce, wiadomo, jak rzucają paczkami, to, to y, odżywka pękła, czy szampon się wylał, no to tak, takie były tam kilka sytuacji, ale to zawsze firma wysłała nowe, nowe produkty i nawet ta osoba skorzystała, bo miała troszkę więcej, bo przelała sobie później do innej butelki, także, także naprawdę firma jest fantastyczna, produkty są przefantastyczne. Zachęcam do tego, żeby być takim V I P klientem, bo wtedy macie duży dyskont, możecie dla siebie właśnie zamawiać taniej produkty, albo żeby być takim market partnerem jak ja i wtedy możecie przy okazji zarabiać pieniądze, przy okazji, że myjecie głowę własnym szamponem, no i promujecie produkty. Także dziękuję bardzo za oglądanie nas, dziękuję Ania za Twoją opinię, jest mi bardzo miło.
To ja dziękuję, że, za, że przyjechałaś i odwiedziłaś mnie.
No proszę bardzo. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie, życzymy Wam fantastycznego, słonecznego weekendu i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pa!
Pa!